Jak to 8% baterii zostało? Witam się z Wami. Dzisiaj jest u mnie 26 marca. Jak słychać, bierze mnie. Za gardło mnie złapało i mnie trzyma. 26 marca, środa, jutro czwartek. Myślę, że no mój mąż już bidny musiał iść do pracy. Jest zdrowy, ale bardzo osłabiony. Dzieciaki myślę, że jutro pójdą już do szkoły. A jedno do szkoły, drugie do przedszkola. Ugotuję dzisiaj ogórkowej. Jak jestem przeziębiona, czy jak mój mąż też jak jest przeziębiony, lubimy, wiecie co, takie ostre smaki. Ostre. Wyraziste. Wyraziste chciałam powiedzieć. No też i czasem podłe. Czyli na przykład McDonald's, kebab, ale i ogórkowa. Także dzisiaj sobie uważę sobie, no rodzinie, no wiadomo, uważę ogórkowej. Mała gwiazda przyszła, chciałaby, żeby ją było widać, ale z tym się na razie wstrzymamy, bo to wiecie, dziś nagrywam, jutro mogę przestać, a dziecko by moje zostało. Byłam wczoraj w Biedronce na zakupach takich jedzeniowych, zwykłych. I mówię, zajrzę na te pierdółki, czy może ostała się jakaś ta filiżaneczka, czy talerzyk w kwiatki. Ostatnią miseczkę udało mi się znaleźć. Śliczna jest. Kosztowała 9,99. Nie miała kodu, ale podeszłam do pracownicy i no, udało się znaleźć kod i udało mi się kupić tę miseczkę. Chciałabym taką filiżankę, może jeszcze puszczą gdzieś taką tę serię tych filiżanek. Widziałam, że są różowe, chyba niebieskie. No śliczna to jest. Bardzo mi się podoba ta miseczka. I powiem Wam, tak położyłam talerzyk, taki no-name'owy, że tak powiem. Jakiś tam kwadracik, żółty taki. Akurat pasuje do środka miseczki. Powiem Wam, ładnie, podoba mi się. Niby nic, ale uważam, że jeżeli by nie było tego kwadracika, tylko sam talerzyk i miseczka, to już tak nie. A z kwadracikiem cudeńko.
Może jeszcze puszczą serię tych kwiatuszków. Może jeszcze uda się. Ostatnio taka leżała. Tutaj ma jakieś takie, widzicie, brązową taką plamkę. Ale to wiadomo, że to nie przeszkadza. Na prędkość jazdy nie wpływa. O, i tu jakieś przebarwienie też różowe. No ładnie, no niech sobie tak stoi, niech cieszy oko. Po prostu. Jak ja wyglądam? Może być? Może być. Lepiej nie będzie w każdym razie. Na razie, na razie, bo jeszcze mogę mieć ten glow up. <laughs> Jeszcze mogę mieć przed sobą. Tu mam kurczaka z przyprawą złocistą, proszę Was. I oczywiście z jogurtem naturalnym, no bo jak żeby inaczej. Mówię Wam, no mówię Wam, ten jogurt naturalny, czy ocet ryżowy, sprawia, że mięso jest takie, naprawdę, no tak rozpływa się w ustach. To jest jedna sprawa. A druga jest sprawa taka, że mam też taki patent na mięso z rosołu, właśnie w jogurcie naturalnym. Muszę kiedyś się rzucę i no to bym musiała znowu rosół ugotować teraz. O lender, no to trzeba będzie ugotować rosół i właśnie pokazać Wam, chociaż uczciwie powiem, że robiłam to raz. Taka mnie naszła, wiecie co, fantazja ileś lat temu i zrobiłam w ten sposób właśnie mięso z rosołu. Taka będzie nutka, aura tajemniczości, żeby Was przyciągnąć do następnego odcinka, czy tam któregoś z kolei, gdzie będę pokazywała właśnie ten pomysł na mięso z rosołu. Robiłam to raz i wyszło pycha. Wyszło pycha i powiem Wam, nie są to krokiety, jakieś tam paszteciki, nie ma z tym w ogóle roboty. Jedynie tego, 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 tego i także no. To nie wiem kiedy. W sobotę? Nie. No to może za tydzień. <clears throat> Za tydzień ugotuję rosół. No to jak nagram filmik, zanim go zmontuję, bo ja to jestem, wiecie co? Bardzo lubię montować filmiki, bardzo. Montuję na telefonie. No i jestem takie, wiecie co, kręcenia z tym po prostu jest. Bo komputer mamy jakiś wolny, nie wiem, coś musimy kupić nowy, bo no nie wiem, jakieś od nowości był po prostu wolny.
Także sobie robię to na telefonie. Sprawnie to idzie, tylko że no trochę czasu to zajmuje, wiadomo. Nie żeby to była, wiecie, to nie jest praca w kamieniołomach, tu nie ma na co narzekać. Ja bardzo lubię montować filmiki, naprawdę. Jak mi to wychodzi, to już sami ocencie, pewnie raz lepiej, raz gorzej. No w ogóle pamiętacie? W miodowych latach? Raz lepiej, raz gorzej, byle do przodu. To mówił tatuś, tatuś Alinki, teść Karola, jak sobie wkładał zatyczki do uszu. Jak się okazało, że sobie wkłada zatyczki do uszu, żeby nie słuchać swojej żony, teściowej Karola. No, miodowe lata bardzo lubię. Bardzo lubię miodowe lata. Miodowe lata, Rancho. Lubię też 07 Zgłoś się. Bardzo lubię. Bardzo lubię 07 Zgłoś się. Szczególnie odcinki, jak się dzieją gdzieś nad wodą, w jakichś takich, albo też, no, nie, po prostu go lubię. Wiecie co? Lubię 07 Zgłoś się. Zmienników. No wy jakie lubicie seriale? Powiem wam, my nie mamy Netflixa. Właściwie z takich hitów Netflixowych to w ogóle nic nie oglądamy, bo nie mamy i nie wiemy, co tam w tym świecie piszczy. My lubimy lata 80., lubimy Zmienników, lubimy 07 Zgłoś się. Co to jeszcze? 40-latka, powiem wam, lubię. <laughs> Lubię, no. Ale lubię też Rancho, Miodowe lata. Myślę, co tam jeszcze mogę lubić. No Hiacyntę, co ludzie powiedzą. Ojca Brauna. Myślę, myślę, nie wiem. Chyba już nie wymyślę. Filmy, powiem wam, bardzo lubię polskie filmy. W ogóle ogólnie lubię po prostu polskie filmy, polskie książki, polską muzykę. Jestem patriotką, lubię. Lubię, jak się akcja dzieje w Polsce, szczególnie książki. Jak czytam. Lubię, jak są polskie imiona, polskie miejscowości, gdzieś tam polska historia, polskie przywary, wiadomo, nasze polskie piekiełko. Ja to lubię, ja to szanuję, jestem Polką. <laughs> Po prostu lubię. Jak czytam i są te polskie imiona, polskie miejscowości, to wiecie, lubię to, po prostu to tak do mnie trafia, to jest takie swojskie. Ale lubię też oczywiście filmy zagraniczne, to nie jest tak, że wiecie, że wykluczam. Teraz mi tak co przychodzi, no Francuski pocałunek, uwielbiam ten film, uwielbiam i tak myślę właśnie, dzisiaj jest środa, czwartek, to byśmy może sobie przy piątku rodzinnie obejrzeli Francuski pocałunek. Bardzo lubię ten film. Zaparzyłam sobie czystek, no bo tam wiecie, on jest, wpływa na odporność i tak dalej, i tak dalej. Pierwsza filiżanka była wstrętna, ale z każdym kolejnym naparem jest lepiej i nawet oprócz takiego wyciągu, nie wiem jak to powiedzieć, bo jakby z siana, no nie wiem, to tak smakuje nie za dobrze. To z każdą kolejną filiżanką, właściwie piję w kubku, ale wiecie o co chodzi.
To oprócz tego smaku właśnie takiego siana, czy takiego typowo yerba mate, to czuję też smak jakiś tam inny. Także powoli, wiecie, już nie jest takie złe. Ale kupiłam szałwię. Ja lubię pić zioła, także sobie tam, wiecie, wzięłam te szałwie, no niestety, no nie dałam rady. No nie dałam rady, no. No jakbym piła perfumy. Wypiłam 1/3, 1/4 kubka i powiem Wam, że aż mi po prostu było niedobrze. Ale to może zostawić, prawda? Może sobie gardło wypłukać tą szałwią. Może tak. Ten filmik to i tak nie wyjdzie dziś, to mi nie doradzicie już. Możliwe, że jak on wyjdzie, to już będzie po... Wiecie, już gardło będzie jak nowe. Ale sobie tak, wypłuczę sobie tą szałwię. Nie mam nic do stracenia. Ogórkowa mi z gara ucieka, za dużo wlałam, za dużo, no. Ale nie, już trochę, trochę ubyło. Jeszcze chwila i myślę, że zrobi się miejsce na śmietanę. Jeszcze może trochę kwasu spod ogórków. Powiem Wam tak. Jem szarlotkę z Biedronki. Tak przy tej lampie. Muszę zmienić pozycję, bo jestem taka chyba... No tego. Zbyt świetlista, zbyt doświetlona. Lepiej nie mówić. Nie wiem. Jak zgaszę to światło, to będzie za ciemno. Jem szarlotkę z Biedronki i powiem Wam, że uczciwie, ja bym lepszej nie upiekła. Nie upiekłabym lepszej. Ciasto kruche, poradziłabym sobie z ciastem kruchym, ale mam problem z jabłkami.
I czarny kot.
Jakieś takie robię...
Ta mama.
Coś im tam brak. No. Nie umiem dosmaczyć jabłek do szarlotki. Nie lubię cynamonu, a tu jest cynamon i mi to smakuje. Jakaś taka śladowa ilość, widocznie tylko dla podkręcenia. Nie lubię cynamonu, naprawdę. Chociaż z drugiej strony cynamonki lubię. Chyba po prostu nie lubię Jabłek z cynamonem. Ale tutaj, nie wiem, jest takiegoś malutko czy coś, także podkręca tylko smak i mi smakuje. Czasem jak, no dawno nie robiłam szarlotki, bo wiem, że mi po prostu się zraziłam, nie wychodzą mi te jabłka takie jak powinny. Ale zdarzało mi się też robić szarlotkę i do masy jabłkowej dodawałam galaretkę agrestową. To tak moja mama taką piekła, szarlotkę właśnie dodawała galaretkę agrestową do jabłek. No i tak wiecie, smak dzieciństwa, wiecie o co chodzi. I lubię tak. Ale nie wiem, zraziłam się i na razie nie robię. Naczytałam się kiedyś o szkodliwości. Wychodzi mi ogórkowa, bo za dużo, ale damy radę. Naczytałam się kiedyś o szkodliwości proszku do pieczenia. I tak sobie to zakodowałam. Robiłam ciasto kruche bez proszku do pieczenia. Raz, drugi, dziesiąty i ono mi kompletnie nie wychodziło. Mówię, czemu ono mi nie wychodzi? Czemu ono mi nie wychodzi? I mąż mi tak, wiecie, po iluś latach mówi, może przez ten proszek do pieczenia. No i rzeczywiście, no. Umiecie zrobić ciasto kruche bez proszku do pieczenia? Nie, nie umiem. Wychodzi twarde po prostu jak kamień. A jak w końcu, wiecie, już odłożyłam te internety na bok i dodałam proszek do pieczenia, ciasto wyszło pyszne. Ciasto wyszło pyszne. Myślę, że tyle jest chemii we wszystkim, pewnie nawet nie wiadomo gdzie, że łyżeczka proszku do pieczenia to chyba nie zrobi, co? Mi krzywdy i mojej rodzinie. Nie wiem. A poza tym, wiecie, proszek do pieczenia, a chipsy jem. Uwielbiam chipsy. No uwielbiam chipsy. Uwielbiam chipsy, no. Kiedyś nie lubiłam żelków, a teraz lubię żelki też. A żelki to wiecie, mają, co mają żelatynę. Znakiem tego są zdrowe na kości. A chipsy to warzywa, bo są z ziemniaków. A szarlotka z Biedronki jest bardzo dobra. No, pyszna.
Na zdrowie. No dobra, na razie się żegnamy. Buziaki Wam ślemy. Idziemy na dwór. Powietrzem poddychać świeżym, więc idziemy.